Dobra, o. O, kurde, co tu? O, o, o nie, o nie, o nie, o Jezus Maria, proszę, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi.
No.
Dzięki, dzięki, siema, siema.
Sie- Siema. Ty, chodź, pokażę ci mój dom. Nowy dom.
Okej, dobra, dobra, pokaż mi ten dom. O. Co to kurcze jest?
Mm, Patrz. Mm, Piękny, prawda?
Po co ci tyle, kurde, torczów?
Bo nie mam Fullbrighta.
A, ma, masz tu jaki, masz tu jakąś bazę? Czy coś?
Mm, nie.
O.
Eee.
Dobra, zanim my tu wejdziemy, mam pytanie.
Hmm?
Czemu masz tu zdjęcie Wojana?
To to Wojan jest?
Dobra, skoro mówisz, że masz tam bazę, to idziemy, okej?
No.
A jesteś pewny, że tam woda jest?
Nie.
Okej. A, jest woda, okej. Dobra, no to, to ta baza tu jest, czy...
To chodź. Tak, tam jest, tam jest.
Okej.
Bardzo fajna. Mi się podoba. <laughs> Dobra, to patrz, tutaj jest taki fajny pokoik.
A.
Możesz sobie tu zobaczyć.
Do, dobra. Co to ma być, chłopie? Co ty tu w ogóle zbudowałeś?
No, e, to, to jest taki... To jest zabytek.
Aha.
Taki, e, taka bardzo ładna rzecz. Dobra, ty tam sobie się porozglądaj, coś tam porób, ja tutaj sobie po, pooglądam.
A, piękne. Okej. Dobra, to tutaj. Ciekawe, tak, ten pokój tutaj taki mnie bardzo ciekawy. Co tu jest? O! Okej, okej, dobra. <laughs> Czemu ja tu poszłem? Dobra, e...
O, wróciłeś?
no.
Dobra.
Ja jakoś chcę, żebyś ty pokazał twoją całą bazę. Nie tak, że ja muszę tak przez przypadek wejść do pokoju, gdzie rośnie coś dziwnego.
Okej, to tutaj jest taki fajny pokoik, tutaj można sobie wejść.
A, a nie, to... Jesteś pewny, że to fajny pokój, bo tu... Tu tak naprawdę nic ciekawego nie ma.
No.
A wiesz co? Mnie ciekawi tutaj, e, to ten pokój tutaj.
A to nie, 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 tam nie musisz iść, tam nie.
Nie, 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 no ja, ja tu sobie wejdę. Dobra. E, yo! O Jezus, co ty robisz, chłopie? Co ty robisz? Je Dobra, nie, ja stąd idę, ja stąd idę.
Chodź tutaj, bardzo ładne obrazki.
Dobra, dobra. Idę, idę.
No. Tutaj możemy sobie przejść. O.
Co to jest za zdjęcie?
No, mojego chłopaka.
Dobra.
Siema.
E.
Do, dobra, proszę wychodź z bazy. Co tu jest z tym? Kurde, ile tych krów? Co ty z nim zrobiłeś? Gdzie on jest? Dobra, nie no, ja, ja już nie mogę, ja chyba wyjdę z tego domu już.
Nie, nie, tu jest bardzo, tu jest bardzo przytulnie, ale tu jest bardzo przytulnie.
Nie, nie, ja, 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 ja idę, ja idę, chłopie. Chłopie, chłopie, dzięki, idź sobie. Please, jo. Ja, ja tu nie chcę już być. Kurde, co ty z tymi drzwiami robisz? Dobra, idź sobie, idź sobie, kurde. Ja, ja otwieram ten...
Eee,
Ja otwieram tą twoją spiżarnię tutaj, ja wiem, że tutaj jedna jest. Gdzie twoje diaksy? O, tutaj, dzięki.
O nie, o ty Żydzie, o ty Żydzie.
Nie, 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 to są teraz moje diaksy. Nie, no ja serio stąd wychodzę, kurde, ja już mam dosyć tego. Dobra, gdzie, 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 gdzie to miejsce jest? Gdzie to miejsce jest, kurde? Ja, ja nie wiem, gdzie on teraz sobie poszedł, ale ja sobie teraz idę stąd. Taka baza to ja nie mogę. Zostaw mnie, nie kop mnie. Ja idę wybuchnąć tą bazę. Ja mam, kurde, ten... E, jakąś dźwignię z T N T pod tym.
Nie.
Nie no, ja serio mam dosyć tego e, dzieciaka. E, no, ja, ja idę wybuchnąć jego bazę, dobra. Pyk.
Nie.
Mam nadzieję, że nie będzie lagować mu.
Ej, co to było? Co tam było?
<laughs> Nie, dobra, no. Dlatego kurde ten. E, nie, nie budować proszę skibidi palionów. E, dzięki widzowie, do, do widzenia.